Cześć, z tej strony PraGamer. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jako dzisiejszy cel kontynuacji przygody z Days Gone postanowiliśmy sobie obejrzeć, dotrzeć właściwie do zespołu badawczego NERO. Jeszcze też w poprzednim filmiku nie zauważyłem, że zostały nam dodane punkty umiejętności. Możemy dwa, aż dwa punkty umiejętności e, wykorzystać. E, zastanawiam się tak naprawdę, co by nam się przydało. Wydaje się, że naprawa motocykla, mimo że w ekwipunku mamy już dwadzieścia slotów na złom, byłaby najlepszym rozwiązaniem. Ostatnio często niszczył się nam motocykl i od razu odblokowaliśmy dodatkową umiejętność. Tak, dodatkowy poziom. Myślę, że dobrym rozwiązaniem by było znaczne zwiększenie tempa regeneracji kondycji. Przydaje to się podczas ucieczki czy to jakichś uników. W takim razie wyruszajmy. O! O nie, nie, tu chyba jakaś horda. A chciałem odwiedzić znacznik historyczny, ale jednak tym razem nie będziemy ryzykować. Może to nas słono kosztować takie odwiedziny. Wyruszmy tutaj. O, może tutaj zapolujmy. Znacznik nam się pojawił. Zobaczymy, czy tu coś w środku możemy znaleźć.
Więcej złomu.
On by się przydał. Ale tak naprawdę nie wiem, co miał na celu ten znacznik. Możemy od razu zregenerować naszą broń białą.
Może wytworzymy koktajle Mołotowa? Kurczę, mamy cały ekwipunek pełny tak naprawdę.
O Jezu, coś tu się stało.
O, tutaj ciało.
Ciekawe, czy ci biedacy mieli przy sobie coś wartego uwagi. Przyda się.
Amunicja. Jej nigdy tak naprawdę za wiele. Widzę na mapie, że tutaj kręci się ich sporo. No nic. Wyruszajmy w dalszą część podróży. Do punktu badawczego NERO. No! Niestety! Zostaliśmy trafieni. Także widać, nawet na motocyklu nie jesteśmy bezpieczni. Świrus może nas zaatakować w każdym momencie. Miejmy nadzieję, że motocykl nie uległ dość mocnemu zniszczeniu. Zobaczmy, jak to wygląda. Na szczęście nie. Zniszczenia nie są wielkie. Oj, nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. W nocy jechać tunelem. Mam wrażenie, że zawsze tu się czai ogrom świrusów. Rozjedźmy. Była to słuszna decyzja. Zamiast tak naprawdę spróbujmy sobie dotankować tutaj motocykl. O ile pamiętam, tutaj na ciężarówce jest karnister z benzyną, tak.
Właśnie tak. Ha, dobra.
Dosyć spora banda świrusów. Lepiej uciekajmy, nie? Zatrzymujmy się. Następny. Nie wiem, czy to nie wpływa na zniszczenia tak naszego motocykla, jeżeli rozjeżdżamy tak świrusów. Dosyć sporo tutaj ich w okolicy, muszę powiedzieć. Całkiem przednia zabawa rozjeżdżanie świrusów. No, chyba patrzę na paski. Kondycja motocyklu w pięćdziesięciu procentach mniej więcej. Czyli jednak rozjeżdżanie świrusów musi coś niszczyć. Jestem bardzo ciekawy, co nas tam czeka w tym obozie NERO. Myślę, że możemy spróbować tutaj zdobyć benzynę. Mam nadzieję, że jest spokojnie i nic nas nie zaskoczy. Spróbujmy go ściągnąć. Zbierzmy jeszcze trofea. Kurczę, nie widzę kar- karnistra z benzyną. Słyszę gdzieś świrusa. Spróbujmy. Czy faktycznie chyba musimy tutaj podjechać motocyklem, jeżeli chcemy uzupełnić benzynę. Spróbujmy jakoś cicho podjechać. Kurczę, tak, że ten stan naszego motocykla Właściwie
Jakoś to ogarnę.
zregenerujmy go.
Dobra.
Jednak chyba nie warto rozjeżdżać motocyklem. Kurczę, ktoś mnie usłyszał? Trafiony. Jeszcze tutaj gdzieś w okolicy, gdzieś tu na górze. Tego możemy spróbować zajść jakoś od tyłu, aby nie tracić amunicji. O, apteczka.
Okej.
Z pewnością się przyda. Zostawiliśmy go ją chyba tutaj w poprzednich odwiedzinach. Zatankujmy.
Właśnie tak. Ha, dobra.
Udało się bez większych przeszkód.
Potrzebujemy go żywcem.
Żywcem? No bez jaj. Po co?
Zanim dał nogę, ukradł dwa worki nasion. Dick, potrzebujemy ich.
Noż kurwa.
Musimy wiedzieć, gdzie je sprzedał albo ukrył.
Strasznie komplikujesz mi dzień, ale dobra, wytropię go. Deacon, bez odbioru.
Jestem ciekawy, która to jest teraz misja poboczna. Kogo my tutaj mamy wytropić? Warto to może zrealizować pod drogą przed obozem NERO.
Muszę się przyjrzeć dokładniej.
Zobaczymy, co za ślady tutaj znajdziemy.
Co my tu mamy?
Amunicja. No dobrze.
No szczerze nic tutaj konkretnego nie widzę. Jedyne co możemy jeszcze tutaj roślinki sobie zebrać, które możemy użyć do wytwarzania przedmiotów, bądź sprzedać je w obozach, aby uzyskać większą ilość kredytów. A? Czyżby tu coś było? Potrzebuję sprawnego motocykla w pobliżu. No okej, mamy motocykl. Może musimy się udać po motocykl. Sprawdźmy to.
Dobra, gdzie? Mam cię. O kurwa, tam jest!
Czyli
Cholera, Litzman, no bez jaj! No nie, nie, nie dam ci uciec.
w tym wątku będziemy się ścigać i pewnie będziemy próbowali zatrzymać uciekiniera. Szczerze, trochę szybko,
Pierdol się, facet! Słyszysz?
trochę szybko podążają. Już po jednym. Powiem ciężko. Dobrze, ostatni został, nasz główny cel. Aj, szkoda, że w trakcie podróży nie możemy zużyć apteczki, a tak naprawdę by nam się przydała. Mam nadzieję, że nie będzie próbował już rzucać w nas koktajlami. A nie, już próba. Mm.
Zatrzymać go! Rzuć go z maszyny!
Aj, wpadłem w poślizg, niestety. Aj, nie za dobrze.
Nie, nie, nie w niego! Muszę walić w motor.
Gdzie on tutaj próbuje nam uciec?
Kończy mi się amunicja.
I sprawa załatwiona. Szczerze, rzutem na taśmę.
Uuu, jak leci, Lynchman? Co jest, w obozie za sobą cię karmili? Pierdol się! Myślałeś, że zabijesz paru gości i odjedziesz z naszymi zapasami? Co z tego, że część osób umrze z głodu, skoro ty się nażresz, co nie? <coughs> Zostaw mnie, skurwysynu! Hej, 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 posłuchaj mnie. Ricky przyśle po ciebie paru gości. Jak im powiesz, gdzie schowałeś nasiona, to może cię zastrzelą, zamiast powoli powiesić. Co ty na to? Nie mam pojęcia, o czym w ogóle mówisz! <laughs> Dobra, jak sobie chcesz.
Uzyskaliśmy zaufanie w obozie Żelaznego Majka za wykonanie tej misji.
Hej, Ricky, mam go. Zaraz y, podam ci współrzędne. Wyślij kogoś po niego, dobra?
A ma nasiona przy motocyklu?
Chyba nie, nie widziałem ich.
Dobra, zgarniemy go. Lost Lake, bez odbioru.
Wirusy mnie dorwą! Proszę! To narka, Lynchman. Jakoś to ogarnę. Dobra.
Myślę, że skoro wykonaliśmy jedną z misji pobocznych, możemy tutaj dzisiaj zakończyć i po prostu w następnym odcinku udamy się do obozu wypadowego NERO. Myślę, że wyruszymy z tego miejsca bezpośrednio wtedy już do obozu. Nic nas nie zaskoczy na miejscu. Jeszcze spójrzmy na mapę, bo zastanawia mnie tutaj. Wygląda to jakby opuszczony obóz NERO. Może warto by było jeszcze przeszukać go w przyszłym odcinku. A dzisiaj dziękuję wszystkim za świetną zabawę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.